Dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek cyklu Uczymy się razem. Geografia do klasy ósmej, temat Bliski Wschód. Bliski Wschód, położenie. Państwa Azji Południowo-Zachodniej, a niekiedy też Afryki Północno-Wschodniej zalicza się do krajów regionu Bliskiego Wschodu, który leży na styku trzech kontynentów: Azji, Europy i Afryki. Najczęściej do krajów Bliskiego Wschodu zalicza się Arabię Saudyjską, Bahrajn, Egipt, Irak, Iran, Izrael, Jemen, Palestynę, Jordanię, Katar, Kuwejt, Liban, Oman, Syrię, Turcję, Zjednoczone Emiraty Arabskie oraz w niektórych źródłach też Cypr. Jest to obszar, na którym występują surowce energetyczne ważne dla światowej gospodarki i decydujące o zamożności tych krajów: ropa naftowa i gaz ziemny. Wielkie zasoby ropy naftowej znajdują się na obszarze Zatoki Perskiej. Ropa naftowa. Największe pola roponośne posiada Arabia Saudyjska. Dużymi zasobami dysponują także Zjednoczone Emiraty Arabskie, Iran, Irak, Kuwejt i Bahrajn, a mniejszymi Oman i Katar. Ropa naftowa jest obecnie najważniejszym surowcem energetycznym na świecie. Łączny udział tych państw w światowym eksporcie ropy naftowej przekracza 40%. Państwa, które posiadają znaczne zasoby ropy naftowej, inwestują część zysków w zakłady petrochemiczne i chemiczne. Rozwijają również nowoczesne sposoby poszukiwania ropy naftowej przez budowę platform wiertniczych. Państwa, w których zasoby ropy naftowej są na wyczerpaniu, w których przewiduje się jej wydobycie nie dłużej niż kilkanaście lat, inwestują w inne gałęzie przemysłu. Usługi turystyczne, hotelowe, handlowe, finansowo-bankowe, transportowe. Państwa arabskie, w których wzrost gospodarczy jest ściśle związany z wydobyciem ropy naftowej, planują w perspektywie kilkudziesięciu lat próby przekierowania swoich gospodarek. Inwestują w rozwój przemysłu wysokich technologii, a także usług z sektora IT i finansów. W Dubaju, stolicy jednego z Emiratów Arabskich, powstał projekt budowy sztucznych wysp, które zostaną zabudowane wieżowcami, a następnie utworzą luksusowe dzielnice biznesowo-usługowe, np. Palm Islands. Religie. Kraje i narody bliskowschodnie łączy wiele cech wspólnych. Najważniejszą z nich jest dominująca w tym regionie religia islam. W większości państw arabskich oraz w Iranie islam jest religią państwową. Oznacza to, że konstytucja lub system prawny danego państwa nadaje religii specjalny status. Wyjątkami są Liban i Syria, a z państw niearabskich Turcja. W tych państwach nie ma określonej religii państwowej. Jedynym krajem w Azji Południowo-Zachodniej, w którym przeważają wyznawcy innej religii niż islam, jest Izrael. Większość stanowią wyznawcy judaizmu, 76,3% ludności.
Ludność. Arabowie są dominującą grupą etniczną w krajach zaliczanych umownie do grupy państw arabskich Bliskiego Wschodu. W kilku z tych państw żyją duże grupy innych narodowości, a najliczniejsi są Kurdowie, około 25 milionów, i Azerowie. Kurdowie to naród pochodzenia indoeuropejskiego, zamieszkujący przede wszystkim krainę zwaną Kurdystanem, podzieloną pomiędzy Turcję, Irak, Iran i Syrię. Kurdowie stanowią znaczącą mniejszość narodową w Turcji, około 15 milionów, w Iranie około 8 milionów i Iraku około 5 milionów. Natomiast Azerowie zamieszkują głównie północno-zachodni Iran. W państwach niearabskich, w Turcji przeważają Turcy mówiący po turecku, w Iranie główną grupą etniczną są Persowie, język perski, a w Izraelu dominują Żydzi mówiący po hebrajsku. Konflikty zbrojne. Bliski Wschód to region, w którym od dziesięcioleci toczą się regionalne konflikty zbrojne. Najdłuższym z nich jest konflikt między Izraelem a państwami arabskimi, który rozpoczął się w 1948 roku, gdy z mocy decyzji Zgromadzenia Ogólnego ONZ Izrael otrzymał 50% obszaru Palestyny. Państwa arabskie nie uznały niezawisłości Izraela i rozpoczął się zbrojny konflikt, który trwa do dzisiaj. Ponadto w regionie także państwa arabskie toczą lokalne wojny. Bliski Wschód jest regionem, na którym ścierają się interesy polityczne i gospodarcze wielu państw, a obok siebie żyją grupy ludności silnie zróżnicowane pod względem narodowościowym i religijnym. Na przykład tzw. konflikt libański, wojna domowa w Libanie, konflikt o podłożu wyznaniowym. Obecnie w regionie od 2011 roku toczy się wojna domowa w Syrii, w której sunnicka większość społeczeństwa jest w opozycji w stosunku do dyktatury prezydenta Asada. W konflikt są zaangażowane państwa sąsiadujące z Syrią, a presję wywierają wielkie mocarstwa światowe. W 2014 roku ekstremiści sunnicy założyli tzw. Państwo Islamskie, które w rzeczywistości jest organizacją terrorystyczną przeprowadzającą ataki na ludność cywilną w różnych miejscach świata. Do znaczących konfliktów w tym regionie, które miały miejsce w ciągu ostatnich 30 lat, zaliczamy konflikt w Zatoce Perskiej, tzw. Pierwsza wojna w Zatoce między Irakiem a Iranem o dominującą pozycję wśród państw leżących nad Zatoką Perską, czy agresja Iraku na Kuwejt. Spowodowała ona zaangażowanie aż 30 państw, które wykonując rezolucję Rady Bezpieczeństwa ONZ wkroczyły do Iraku. Operacja Pustynna Burza doprowadziła wówczas do rozbicia wojsk irackich, w konsekwencji na Irak nałożono sankcje gospodarcze. Druga wojna w Zatoce Perskiej, wojska Stanów Zjednoczonych wraz z wojskami tzw. Sił międzynarodowych wkroczyły do Iraku i w ciągu 3 tygodni przejęły kontrolę nad terytorium tego państwa. Okupacja trwała do 2005 roku. Rezultatem było obalenie dyktatury Saddama Husajna. Dziękuję i zapraszam na następne odcinki.